Średnia prędkość to jest trzydzieści czterdzieści na godzinę, bo są takie korki, że się nie da po prostu szybciej jeździć. A na przykład jak są odcinki, gdzie powinno być większe.
No powiem panu, że od godziny jadę do pracy. Z Ursusa i był wielki korek na Łopuszańskiej.
Strasznie ciężko. Teraz lepiej, bo Puławska jest puszczona, a tak to w ogóle było. No i Wołoska jest zakorkowana. Też. A tak te boczne wszystkie to jeszcze jest przejazd.
Masakra, w ogóle jechać. Wydostać się z Raszyna i gdziekolwiek ruszyć się.
Ale dostać się do Warszawy?
Do Warszawy oczywiście.
Sama ta...
Od Janek już jest taki korek, korek że nie da się ruszyć. Obwodnicy brak Warszawy.
Ciężko, ciężko. Z kolei robią się korki na, na, na ulicach, jak nie wiem.
Masakrycznie, rano szczególnie.
A to chyba nic nowego nie powiemy. Generalnie jest do kitu.